Cześć moi drodzy! Nareszcie nadeszła ta wiekopomna chwila, kiedy to wypuszczam swoją stronę internetową. Stronę internetową Szarej Strefy w w w kropka grey myślnik zone kropka p l. Ja jeszcze tutaj wkleję oczywiście nazwę strony. Strona jest kompletnie świeża, będzie jeszcze udoskonalana, ale aktualnie jest na etapie wstępnym, który i tak już jest naprawdę git, więc musisz wejść, zobaczyć, co tam możesz dla siebie znaleźć i ona sobie będzie sukcesywnie się rozwijać wraz ze mną i moim kanałem na YouTubie. Także jeżeli widzicie też w tym jakiś potencjał, chcecie dołożyć swoją cegiełkę, a może chcecie nawiązać kontakt i współpracę w jakimkolwiek, na jakimkolwiek polu, to wiecie, gdzie mnie szukać. Trzymajcie się i obczajcie stronę.